się Pierworodny no, joja. A jest zawinięty bardzo. No, go jakoś. Niech śpi na razie. Mama się nie może ruszać, a niech śpi. Tak mi gniecie już brzuch, że normalnie nie mogę. Tak naciska, jeszcze mi, kurde, wszystko wylatuje, czuję, że mi wylatuje normalnie cały czas. Jeszcze nie raz ci wyleci, wyleci. zobaczysz. Myśmy mieli raz Bartyka bardzo nie? Pamiętasz? No. Nie, no, mam parę chłopaków tylko dla ma nie mam więcej. Я мам я слышу что там женька. Нет, мне вешных рук было не нема. Ой, я как умели. Я что такое? Я что такое всякий? Ну я, как-то там знаешь все, бля, курто, такие правда Nieraz jeszcze takie jakie pomarszczone są. Później no w, w ogóle tylko rączki i stopy są pomarszczone. Tak to by było dzisiaj. No rączki to mają, dzieci potem. Że... Śliczny jest, zakochałam tak, się. Kochani, jeszcze jednego robimy. Słyszałaś Marlena? Mama, z, mama zwariowała. Pysior. Co ty na to? Co ty na to pysior?

Wstawać, wiesz? No musi leżeć i musi mieć coś około No Musi, bo jest chora, troszkę już ją boli, wiesz? No, no, ciebie też kiedyś będzie bolał. <grywia> Jak się postara. A ja poziomuję mój dużo. A też możesz mieć kiedyś dziewczynę? kiedy? Jak urośnie. Faj do kamery taki język. Chowaj. Chcesz to zobaczyć? Ja Jakie ma głęboko. Eee... Ciotka jest To co? Nie mogę patrzeć. Jak ja wyglądam. Bo ja muszę widzieć. Patrzeć. Na to. mi się tylko noc trochę udało przestać? Eee... Masakra. No, ci nie kręcili tutaj.